Siema, dzień dobry. No niestety gościu przegiął, bo czepia się mojej żony. Czepia się mojej żony. Musimy się spotkać i chyba załatwić te sprawy, bo od pewnego czasu, od pewnego czasu zachowałeś się, kurwa, jak najgorszy frajer, kurwa. To, co napisałeś, to napisał najgorszy frajer. I ja teraz za godzinę będę pod cegielnią. I zobaczymy, kurwa. Raz na zawsze muszę to rozwiązać i, kurwa, wreszcie nauczyć tu was rozumu. Kurwa, śmieć napisał, że odwiedza moją żonę. Ty skurwysynu. Kurwa, nie podaruję ci. Nie podaruję ci. Za to, co napisałeś o mojej żonie. Nie podaruję ci. Kurwa, nawet możesz mieć dwa metry, ale cię ujebie od razu. Od razu cię upierdolę. Nie, nie, kociołek z Afganistanu. Kolejna kurwa menda od Piotrusia. Ale teraz cię upierdolę. I zobaczysz, kurwa, co to jest żartować sobie ze starszymi ludźmi. Cię upierdolę, śmieciu. Kurwa, za to, że się czepiasz mojej żony. Nie masz, kurwa, nie masz honoru, Jan. Będzie, kurwa, nie będzie to, nie będzie to każdy może mu mówić chuj. Będzie, bo ja się zdecydowałem. Jadę, kurwa, powiedziałem jadę. Jestem tak podkurwiony, że go rozjebię, kurwa, nie wiem, kamieniem, czymkolwiek.
Od razu wiedziałem, że z Wyborczej Jarosława Kaczyńskiego trzeba sprawdzić,
Przesada ze śmieciem, to czego się czepia mojej żony, kurwa? Czego się czepia, kurwa? Frajerzyna. Nie masz swojej, kurwa, rodziny? Kurwa, słabe chuje. Aż mnie podkurwił teraz. Nie, no ni chuja. A niech sobie chodzi, kurwa, na dziesięć siłowni. Zajebie, nie wiem, kamieniem, kurwa, drągiem przypierdolę, jak nie będę mógł i chuj. Nie ma honorówki. Z chujami nie ma co postępować honorowo. Z chujami się nie postępuje. Ja wszystko rozumiem, kurwa, rozumiem, że rozumiem, że można sobie, kurwa, porobić jajec, można się powkurwiać, ale, ale takie śmiecie, kurwa, yy, ja ci, kurwa, dam zakupy, ja ci dam moją żonę. Ja ci dzisiaj zaraz dam.
Trzyletnie dziecko serdecznie
Ja ci dam. Jestem, kurwa, zdesperowany. Pierdolę, czy pójdę siedzieć, czy nie, ale kurwa cię ubiję tam. Ubiję cię, kurwa. Za to, że pyskujesz, kurwa, na moją żonę. Się czepiasz kobiety, kurwa, niewinne. Ty, kurwa, śmieciu jebany.
Czerwca
Jest pan Kociołek w Afganistanie. Dobrze by było, żebyś pod cegielnią był. Bo kurwa, to już przeszło, przeszło wszelkie granice. Przeszło wszelkie granice. Przeszło granice przyzwoitości. Nie może tak być, żeby kurwa byle chuj ubliżał mojej żonie. Co, chcesz się z moją żoną spotkać? Zaraz się spotkasz. W bagażniku cię kurwa na Mokotów przywiozę. W bagażniku cię na Mokotów przywiozę.
Przed sezonem wakacyjnym.
A jak se nie dam rady, to nie wiem, podgryzę cię, kurwa, nie wiem. Kamieniem cię ujebie. Będziecie se tu kurwa robić, kurwa. Już dawno powinienem was ujebać pod blokiem, kurwa. Podjeżdżacie kurwy pod blok. Dawno was powinienem ujebać pod blokiem. Jesteście kurwami. Jesteście kurwami, to takimi jak cholera. No i chuj, że są. Wreszcie rozwiążę ten kurwa dylemat i się, i się skończy. Albo w jedną, albo w drugą stronę. Się nie będę pierdolił. Myślicie, że, nie myśl sobie, że jadę tam z tobą rozmawiać, kurwa. Nie myśl sobie, że jadę z tobą rozmawiać. Nie mamy o czym rozmawiać, kurwa. Wyrzućcie tego chlebka Bożego, to ja go wyrzucę. Wypierdalaj chlebek, jesteś kurwa taki sam jak to. Weź, jest tam jakiś moderator, wyrzuć to w cholerę. Wyrzuć go w cholerę. Idź kurwa Kingowi dupę liż, kurwa. Jebane plotkarze, kurwy plotkarze. Idź Kingowi dupę liż. Nie wiem, ale kurwa to jest słabe, wiesz. Kurwa to jest słabe. Chuj nie miał co, to będzie mi się tu żony czepiał. O ty kurwa, zobaczysz, zobaczysz, zobaczysz. Chuj, jestem tak zdesperowany, że go rozpierdolę go, no. Wyrzucajcie moderatorzy, wyrzucajcie to, to bagno stąd. Jak można, kurwa, tak się nisko położyć, ja pierdolę. Jakim frajerem trzeba być, żeby komuś się, żony się kogoś czepiać. No ten kurwa kociołek z Afganistanu, pierdolony ten kurwa szczekacz, ten ratlerek od Piotrusia, kurwa. Kolejny bohater, kurwa, w necie. Kolejny bohater w necie.
Kurwa mać, no. I takie śmiecie chodzą po ulicy. Kurwa, no nie. Mamy tu jakiegoś moderatora? No właśnie. Wypierdalaj, John, tą hołotę. Tak, kurwa. Ja pierdolę, jakim trzeba być, kurwa, żałosnym człowiekiem, żeby czepiać się kobiet. Ty, kurwa, kolejny, kolejny, kurwa, damski bokser. Kolejny damski bokser. Kobiet się, kurwa, czepia. No to zobaczysz, to internet do ciebie przyjedzie. Dziś, teraz przyjedzie za, za pół godziny do ciebie internet. I chuj, roz, wreszcie się ro, roz, to wszystko albo w jedną, albo w drugą stronę. Ja już, ja już kurwa jestem na tyle zdesperowany, że, że pierdolę. Ja mu tego nie podaruję. Ja mu tego nie podaruję. To y, kurwa, możesz sobie tak matce mówić, swojej żonie. Może ja będę wpadał do ciebie, do twojej żony. Może ja będę wpadał do twojej żony. Musi się jakoś, kurwa, wreszcie rozwiązać ta sytuacja, bo to nie może tak być, żeby, kurwa, byle chuj obrażał ci żonę. Żeby ci byle chuj obrażał żonę.
Nie, wiesz, Aniu, to trzeba skończyć, kurwa, to obrażanie w tym internecie. Ja rozumiem mnie, ale czepianie się, kurwa, członków rodziny, ni chuja, tego, tego mu nie popuszczę. Bodaj bym miał, kurwa, dostać, ale go chuja kamieniem go, kurwa, zajebie. Bodaj bym miał dostać. Ale nie pozwolę sobie, żeby taki chuj obrażał moją żonę. Nie wiem, może jest jeszcze mocny, jest jeszcze może mocny. Tak normalnie, no to przynajmniej powie mi to w twarz, kurwa. A to wszystko, kurwa, wina mojego braciszka, bo wychował takich kurwów, wychował i pozwala na to. I pozwala na to. I już wtedy bym go, kurwa, spotkał, jak jechałem do Piotrka, tylko się wyłgał, kurwa. Wyłgał się, że go nie ma, że, że to, że tamto, że sramto. Teraz chuja, honorowo, kurwa. Jak honorowo, to honorowo. Bo za to, co żeś powiedział, to powinien przyjechać z chłopakami i powinni ci tam napierdolić tak, że, żebyś się, kurwa, obszczał. Ale chuja. Bo tak się załatwia takich jak ty. Tak się załatwia takich ludzi jak ty. Bez honoru, takie szmaty, kurwa, co się kobiet czepiają. Jesteś szmata, kobiet się czepiasz, kurwa. A zresztą nie będę ci tutaj, kurwa, ubliżał. Spotkamy się, to, to sobie, to, to, to pogadamy. Chyba zacznę grać inaczej, kurwa, bo to, bo to nie, nie ma co pokazywać, że człowiek jest spokojny, kurwa, i, i uprzejmy. Trzeba te kurwy po prostu rozjebać i tyle. Jedną, drugą, trzecią i chuj. Z kurwami to trzeba ostro, a nie tam się, kurwa, bawić.
Ja nie potrzebuję sprzętu. Ale mnie wkurwił, powiem wam, że wkurwił mnie do łez. Wkurwił mnie do łez. Czepia się tej kobieciny biednej, kurwa. Nic nikomu nie zrobiła i tak się kurwy czepiają tej, tej kobiety. Nic nikomu. Kurwa, nie czepiam jego rodziny. Jebie mnie, czy ma żonę, czy nie. Skurwysyn będzie mi tu, kurwa, żonę, kurwa, yy, szpiegował. O ty, kurwa, zaraz zobaczysz. Zaraz zobaczysz, kurwa. Ta, najlepiej nie dawać, najlepiej się nie odzywać, tak jest. A oni będą rośli, kurwa, w siłę. Nie, ja, ja przy kamerze, niech pokaże gębę. Niech pokaże gębę, niech pokaże, kim jest, kurwa.
Ale nie chciałbym
Niech pokaże, kim jest. Ja tu nie mam nic do ukrycia. Niech pokaże, kim jest, jaki z niego fachowiec jest. Zobaczymy, jaki gieroj, kurwa. Kobiet się czepiać, taki gieroj jest?
Ja osobiście uważam, że to jednak tak będzie. Pytanie,
Niech wzywa, kurwa, niech wzywa. Przy policji dostanie w ryja, kurwa. Myśli, że policjanci to są głupi, kurwa. Takich damskich bokserów, kurwa, takich damskich, kurwa, cwaniaczków to też nie, nie, nie bardzo lubią. I chuj, że nie pierwszej młodości. Pierwsze trzy sekundy jakoś wytrzymam. Niech mi to, kurwa, powie w twarz, że przyjedzie do mojej żony. Niech mi to, kurwa, w twarz powie. Kurwa, jak można? Kurwa, jak można robić takie kurestwo, no? Przecież to jest kurestwo już. Jak można być takim, kurwa, frajerem, żeby się czepiać kobiety, która jest Bogu ducha, kurwa, winna. Bogu ducha.
to znaczy, trzeba powiedzieć, że
I pójdę do pierdla, kurwa, ja się pierdla nie boję. Pierdolę. Ale z honorem, kurwa. Z honorem. Mogę iść do pierdla, ale z honorem, kurwa.
Może się wreszcie to wszystko skończy. Może ci ludzie, kurwa, dadzą mi wreszcie spokój, bo, bo, bo już, kurwa, mam tego wszystkiego dosyć. Mam tego wszystkiego dosyć. Kurwa, kiedyś zrobię taką rzecz, że, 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 że kurwa komuś krzywdę, no. Se kurwy nie zdają sprawy z tego, że, że nie wolno tak, nie wolno. Nie wolno, kurwa. Trzeba szanować ludzi. Tym bardziej ludzi, których się kurwa nie zna.
Rzeczy. To relata
Od dwudziestego tak naprawdę drewnianego i to tak falu przemocy zmiecionego z ziemi, to, to gdzieś ta lawina zaczęła się, zaczęła się
Gdzie ci powie, gdzie mieszka? Przecież oni są najmniej odporni na to, kurwa. Się chowają za swoimi, kurwa, telefonami. To ci powie, gdzie mieszka? To on, kurwa, chodzi, to on chodzi i śledzi, gdzie człowiek mieszka. On, kurwa, przyjeżdża i ci szpera w życiorysie, kurwa.
No jeśli chodzi o, o demokrację, to od dawna się mówi o tym, że wielu, wiele osób wie, że prawny jest ustrój autorytarny.
Mojej żonie zastraszał, śledził, kurwa, chodził i robił zdjęcia. Nie będzie, kurwa, żaden frajer.
Demokratyczna, ale nie że taki autorytaryzm. Natomiast no, to jest oczywiście prawda, że tutaj ten proces, proces takiej dedemokratyzacji ma miejsce, znaczy podążanie w kierunku ustroju autorytarnego.
Natomiast jest wiele elementów, które jednak są takimi światełkami w naszym
Adam, kurwa, miałeś ty mu najebać, ja go tu dorwię. Dzisiaj się z nim spotykam, bo kurwa ubliżał mojej Eli. Adam ubliżał mojej Eli, kurwa.
Ja to nie jest